Ach, wredne babsko.
Tak, wiem. Ej, a może wpadniecie do mojego domu w Monteverde? Chciałbym wam przedstawić pewien plan. Mimo porwania Lukas nie załamał się. Twardy jest. Czy udało się panu dowiedzieć, czego chciał Wiktor?
O tak. Klucza do tych wrót, za którymi znajduje się skarb wszechczasów. Wielkie relikty, setki razy potężniejsze od wszystkiego, co znaleźliśmy. Ten, kto otworzy wrota, będzie potężny. Zdolny zmienić świat lub go zniszczyć. Drzwi są zamknięte, a klucz zaginął.
To one?
Tak.
<laughs> Widziałem je. Właściwie widziałem tylko ich obraz. Czy pamięta pan moją wyprawę na jałowe pustkowia?
Nie.
Szkoda. Była tam świątynia, a w niej fresk pokrywał cały mur. Na samym środku był identyczny wzór.
Jak wyglądał ten fresk?
Nie bardzo pamiętam, ale można tam wrócić i sprawdzić. Najpierw jednak musimy się przygotować. No, chyba że chce się pan wspinać na 300-metrowy klif. Chyba wiem, jak znaleźć ich bazę.
Jak?
Wystarczy, że podrzucimy im coś, co ją namierzy. Musi mi pan pomóc. Knack? A ty nas ubezpieczasz.